Czy krakowiaka tańczy się tylko w zespole folklorystycznym? Oczywiście, że nie, można i w parze, o czym przekonali się młodzi ludzie z polskich zespołów tanecznych z Wilna i okolic, którzy z entuzjazmem uczestniczyli w weekendowych warsztatach polskich tańców narodowych w formie towarzyskiej. Warsztaty zorganizowano w Szkole Średniej imienia Szymona Konarskiego w Wilnie.
Zespół prezentuje pewnego rodzaju rysunki, ustawienia. Natomiast na turnieju tańca polskiego w formule tańca towarzyskiego prezentuje się pojedyncza para. Ta para prezentuje swoją technikę, prezentuje swoje osobowości, yy, pokazuje piękno polskiego tańca.
W warsztatach wzięli udział między innymi młodzi tancerze z zespołu tańca Jutrzenka w Niemenczynie.
My dzisiaj tańczyli bardzo fajne tańce i uczyliśmy dzisiaj tańca krakowiaka.
Dzisiaj było bardzo fajnie, że było można nogi rozprostować, potańczyć i że bardzo wesoło tańczyć.
Mnie jest wesoło tańczyć, bardzo fajnie jest tańczyć.
Na warsztatach udało się wyłowić prawdziwe tańczące perły. Ciekawe, czy starczy im samozaparcia, by wyjechać na turniej tańców narodowych i sięgnąć po złote laury.
Między innymi z zespołu Perła e, kilku chłopaków bardzo rzuciło się w oczy. Dziewczynki zawsze wiadomo, że będą tańczyć troszeczkę lepiej, także e, zawsze szuka się takiego chłopaka, który super tańczy. Jeżeli chłopak super tańczy, to zawsze dziewczynę znaleźć, mu to nie jest już aż taki wielki problem.
Zwieńczeniem warsztatów były występy par z zespołu pieśni i tańca Małe Podlasie, wśród których znaleźli się aktualni wicemistrzowie tańców polskich w formie towarzyskiej Kamila i Jasiek, ćwiczący pod kierunkiem Krzysztofa Szyszki.
Mm, Początki były bardzo trudne, e, jak to zawsze początki są trudne. A zaczęło się dokładnie tak, że y, po prostu druh, nasz instruktor, e, spotkał po prostu moich rodziców na mieście e, i właśnie y, poprosił, zaprosił mnie właśnie na próby i ogólnie tak od tego się wszystko zaczęło. Partnerów miałam kilku, trudno było <laughs> ze znalezieniem tego właściwego, no ale pojawił się Jasiek y, i jakoś tak razem e, zaczęliśmy tańczyć, e, zaczęliśmy zdobywać e, liczne sukcesy i, i, i tak zostało i ogólnie jesteśmy zadowoleni i usatysfakcjonowani.
Podczas symulacji turnieju tańców polskich nie zabrakło pięknego kujawiaka.
Mamy wybrać pomiędzy rumbą i kujawiakiem, który jest tą pewną analogią, no też jest tańcem miłości, to dlaczego nie tańczyć kujawiaka? Zwłaszcza że ten jest, yy, jego może tańczyć młodzież w naturalny sposób, tam nie ma jakichś obscenicznych gestów, które czasami wykonują tancerze tańców latynoskich.
Co ciekawe, zespół pieśni i tańca Małe Podlasie wraz z choreografem Krzysztofem Szyszką już nie po raz pierwszy przyjeżdża do Wilna z pokazami tańców polskich. Chodzi bowiem o misję edukacyjną.
Wydaje nam się, że osiągnęliśmy bardzo dużo w tym względzie. Mamy kilku mistrzów Polski, kilku wicemistrzów Polski. Wygraliśmy w sumie razem ponad sto pięćdziesiąt ogólnopolskich konkursów i chcemy się tą wiedzą, którą posiedliśmy, dzielić.
Raz, dwa,
Trzy i blisko.
Wydaje się, że warsztaty spełniły swoją rolę. Dzieci świetnie się bawiły i złapały bakcyla turniejowych tańców polskich. Kto wie, może wkrótce to właśnie pary z Wilna czy Niemenczyna zajmą czołowe miejsca na takich prestiżowych imprezach. Nie pozostaje więc nic innego, jak tylko trzymać za nie kciuki.
Dzieci, które się uczą, że chcą tego, że chcą tańczyć te tańce polskie, no naprawdę jest mi bardzo miło. I, i jeszcze jak ja dla, nim, dla nich jestem jakimś autorytetem, że potrafię i jak mnie pytają, to im pokazuję i, i pytają się z takim ogromnym zainteresowaniem, że naprawdę jest bardzo miło patrzeć, jak chcą się tego wszystkiego uczyć i, i naprawdę to jest dla mnie ogromna radość, jak mogę tutaj przyjeżdżać. I to jeszcze na Litwę tutaj, za granicę, do Wilna, do takiego miasta.
Mają szansę, ogromne szanse, każdy ma szansę. My podobnie byliśmy tacy sami i zaczynaliśmy od początku wszystko, ale to są lata praktyki, lata pracy.
I trzeba chcieć, bardzo chcieć, tak.
Jesteśmy?